Tak, tak, nawet do, nawet do
To jest sotharpa albo harpa z Oje. To jest jedyna e, autentyczna tagelharpa szwedzka, która jest rzeczywiście szwedzka. Inne, które, e, o które się mówi, że są szwedzkie, były znalezione albo w Estonii, albo na wyspach, a ta rzeczywiście jest znaleziona w Onie, w Oje, w Szwecji i jest to rekonstrukcja e, właśnie szwedzkiej harpy, e, sotharpy. Sotharpa, czyli harpa malowana sadzą. To jest lira z Kravik, norweska lira, jedna z późniejszych lir. No i ona została znaleziona nieopodal Oslo w Norwegii.
Bo to jest raz w życiu. No dobra, dwa. Do sali B. Szanowni Państwo, tu...
W ten sposób kawałek.
Jest, ale
Ja mam swoją skórę, wiesz?
Okej, okej, dobra.
Ładnie.
Hello, my name is Richard Walters. I'm making kokles. And uh, this is our workshop uh, presenting what they are making. Uh, I make a lot of uh, interesting uh, variations of kokles. Loud. This is how they play. Yeah.
W ramach ogłoszeń parafialnych zapraszam wszystkich Państwa, porzućcie instrumenty oraz nadzieję. Zagra dla nas kapela Zdzisława Marczuka z Zakalinek. Zagra ona do tańca. Porzućcie czapki, brody i okulary. Tam, gdzie jest napisane C, tam wędrujemy i będzie można tańczyć. A gdyby ktoś potrzebował dyspensę ode mnie, to udzielę. Za stówkę. Szanowni Państwo, gramy i idziemy tańczyć. Już za sekundę. Ludzie, zwariowałem! Za darmo można wejść do sali C.
Między innymi jako jedyna sztuka znaczy sfotografowana i dokumentowana tego typu rzeźba. Oczywiście na bardzo nowej formie. A że był konkurs
Na pewno, tak? Bo ja zastanawiam się, ja zastanawiam się, klawisz.
Są też takie fajne szydełka na walec do gry na gitarze, że są do
Coś takiego, ale
Frajda jest dla ciebie lepsza niż ho,
bo udało nam się pozyskać, szczerze mówiąc,
Den Saal B kommen und ich Ihnen viel über meine Instrumente zeigen kann.
Tylko tak. Raz w życiu. Teraz w sali B. Zapraszam. E, ja myślę, że wszyscy i brzydko, i głośno.
Wszyscy brzydko. Tak.
E, I ja powiem, że potem już będziecie grać po kolei, ok? W porządku? Ze sceny.
Czyli zaczynamy pierwsze brzydko, tak?
Tak.
Dobra.
Dobra. E, I ładnie już potem w sali.
Jaki utwór?
E, Tutti frutti di mare.
Ja będę dyrygował, no?
Dobra, na scenę.
Jakiej sali? Co będzie sali?
Na scenę.
Dobra, to ja wezmę ten.
Szanowni Państwo, witam Państwa na Targowisku Instrumentów na festiwalu Wszystkie Mazurki Świata Wiwat! Jakby ktoś się nie zorientował, jak tylko skończymy całe to nasze chaotyczne wydarzenie, to o dziewiętnastej zaczyna się noc tańca, która trwa do piątej nad ranem. A w ramach przygotowań do, do nich zapraszamy na spotkanie z dudziarzami, zgromadzenie dudziarskie w sali C. Uwaga, tam będą grali po kolei, a nie tak jak teraz. Bardzo prosimy yy, o naszą symfonię, powtórka. Z kieliszeczkiem we dłoni na zgromadzenie dudziarskie zapraszamy! O dialogu i przyjaźni. Nie znam tych dwóch następnych rzeczy, ale i tak będzie fajnie. Chodźcie do sali B.
Ile barabany w tej chwili się cenią? Ile się ceni barabany?
Jeszcze raz? Dwa tysiące z czymś teraz, ale nie pamiętam, no.
O czym? Okej. Ile się czeka?
A gdzie on jest?
Poszedł.
Yy, nie, nie, ale kwestia jest tego, że Mateusz robi to po prostu w takich kampaniach, nie? Znaczy zawsze ma skórę.
No wiemy.
Teraz chyba nawet ma. Także
E, robię według siebie, według swojego pomysłu talerz, a kupuje profesjonalny muzyk.
idziemy też do
Siema, cześć! Jesteśmy na targowisku instrumentów, jest strasznie głośno, zupełnie nic nie słyszę, nie wiem, jak się nazywam. Pozdrawiam, zapraszam.
Spodziewałem się, że będzie słabo dachu, ale że aż tak.
Nie więcej, bo no to jest taki prymitywny instrument. Tu nie ma ani przebiegu.
Może nie wstawać od razu, tylko poczekać, aż zaschnie na tym, na kołku.
Czy ja tamtą strzałkę jest nie. Cześć, Damian Dziaczyński. Witamy na Targowisku Instrumentów. Jestem twórcą instrumentów dawnych i ludowych, w tym gitern, lutni, fideli, lir szarpanych, lir smyczkowych i wszystkich wszelkich gęśli, gęślików i tego typu rzeczy. Dzięki.
Czele jedna druga z praktyki mojej jest idealna do grania głośnością, do grania akustycznego.
Tego pograć, no to trzeba za smyki się złapać.
Robimy eksperyment. Otóż w sali B, która jest tam tak przepięknie oznaczona, zrobimy po raz pierwszy w historii targowiska ekspresowy Uniwersytet Twórców. Otóż wszyscy z Państwa, którzy zaryzykują udać się do sali B, w ciągu piętnastu minut dowiedzą się, jak zrobić fujarę słowacką z P C V. Gra Zenon, Zenon Kuraś, proszę. W ciągu piętnastu minut dowiedzą się, jak położyć lakier na skrzypce. Uwaga. W ciągu piętnastu minut nauczycie się robić basy kaliskie. I najlepsze, fundacja wydaje papiery ukończenia kursu, można iść pracować, gruba kasa, przyszłość murowana.
Piosenkę własnej kompozycji pod tytułem Twórcy Ludowi w Warszawie.
Prosimy o ciszę.
Już ja śpiewałem to przed tą zarazą, co to tak objęła cały świat. Twórcy ludowi dzisiaj w Warszawie grają i handlują i swe wyroby reprezentują. Kup ode mnie skrzypce, a ja sprzedam akordeon. Kup bębenki i różności, by zabawić wielu gości. A ty sprzedaj mi cymbały, tylko żeby pięknie grały. Targowisko wielka wrzawa, dumna z tego jest Warszawa. Tralala, tralala, mój instrument pięknie gra. Tralala, tralala, handlujemy ty i ja. Hej, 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 handel okej.
Jeszcze raz.
Dziękuję.
Jeszcze raz hej, hej.
Hej, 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 handel okej.
Szanowni Państwo, jeszcze raz i ostatni raz razem. Hej!
Hej, hej, handel okej.
Spocznij!
Dziękuję bardzo, dziękuję. Przepraszam, że, że trudno mnie wstać.
Możesz licytować cenę jakby co. Możesz licytować cenę, tak. Jesteśmy na targowisku. Jesteś na targowisku. Nie, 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 nie. O, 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 tak, no. Oby wie pani, jestem zainteresowany.
Od nowa będzie.
O nie!
Nie zapadła decyzja.
I co mam zrobić?
O imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, a i dopiero początek śpiewania mojego, a i dopiero początek śpiewania mojego.